Siema, siema.
Czekaj.
O.
Siemano.
No, podjechał tutaj mój kolega. Dobra. Wsiadamy. Gra będzie, będzie w opisie. Znaczy nie w, w opisie, tylko w nazwie. No, to już wiecie z innych części.
Czekaj, że mam słabsze auto, to byś trochę na mnie poczekał, co?
No, ja, ja mam jeszcze nitro. Mam maksymalne nitro, troszkę mi się tutaj autko zmieniło, bo co?
A myślisz, że ja kurde nie mam turbo?
Mam nitro. Jak mi się opony palą. O!
Chłopie, chodź tu. Chodź, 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 chodź.
A wyścig?
No na wyścig od razu, chłopie. Tylko ten pierwszy. A tak tu, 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 uważaj. O skur... Coś żeś zrobił. Czekaj, osiem.
Tak. Aż się pali. Moje opony się od drifta palą. pięć na godzinę tym driftem miał.
Kurde. Kurde, nie udało się.
Trzy tysiące.
Kajtek, ja idę kupić auto tylko.
Dobra. Przejdę tutaj znowu.
Witam, siemaneczko.
O siema, ale, ale fura. Nie. Ile ty masz hajsu? To mi...
Nara z tobą. <laughs>
Sekund, szesnaście szesnaście sekund.
Nie.
Ja idę, ja idę sobie. Nawet mi na nic nie stać.
No i no i co, no i co?
Chodź. Bo ja chcę sobie troszkę hajsu zarobić, to chodź na ten trudny around the map.
A dobra.
Bo chcę sobie, bo tutaj mi się troszkę hajsu zarobi. Bo on chciał sobie sprzedać tę furkę, dobra, nie będę jej sprzedawał, bo jakby coś mi źle poszło.
Ja sprzedałem słabo.
Bo tutaj się dużo hajsu zarabia.
O kurna, wysiadłem przypadkowo.
Dobra. Jestem pierwszy chwilowo.
No bo jak jedziesz sam,
Ale powiedziałem, że jestem z pierwszy chwilowo. Gdzie ty jesteś?
no chłopie, ja wysiadłem z auta i jak wysiądę z auta, to już po mnie. To już trzeba zaczynać od nowa.
Aha. Aha. Biedaku.
To jest głupi błąd.
To ty też wysiądź z auta.
Nie. Chcę to zrobić. Ej.
Ej, dawaj wyścig po pustyni.
Co?
Becz jazz. B...
Gdzie miałem jechać?
Becz da.
Tutaj. No siema.
Gdzie ty?
Chyba przejechałem obok ciebie.
Nie.
Nie? To nie ty byłem.
Ja jestem na tych. Popie, ja jestem przy tych wyścigach.
No. Ale ciągle tam stałeś, czy skądś przyjechałeś?
Stoję ciągle. Albo driftuję.
Kończę, już kończę tu. Ty mi zajął czterdzieści trzy. D N F. Ile chodź.
Chodź, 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 chodź. Kajtek, chodź.
Czekaj pan.
Lampard! Gdzie ty kurde jedziesz?
Czekaj pan. A tam, dobra.
Na beach.
No to spacją się driftuje. Wiem, że się spacją driftuje.
Co?
Zapomniałem, że się spacją driftuje.
Spacją.
Spacją zapomniałem. No, nie jesteśmy na inne auto. No jesteśmy na inne auto, ale może na jakieś ulepszenie do tego. Oho.
No ja jestem.
Dobra, chcę wziąć do auta. Spadaj.
Ja cię gonię.
Jest nic niepotrzebny silnik. Mam silnik, silnik mam mocnego. Mam braking. Dobra. Te potrzebuję sto procent. Sprzedaję tą furkę. Jedną furkę sprzedałem, ale, ale tą G W, G W V trzy zostawiłem sobie.
Co? Okej.
Dobra.
Chwila.
Nic nie było.
Jeszcze się tuninguję chwilkę, bo mnie nie będzie.
Znalazłem jakiś fajny trój, na jakiś fajny trójkąt.
Na beach pojedźmy.
Na beach?
No. Ja jestem pod beach.
Chcesz pod beach?
Jeżdżę.
Siema.
O, siema.
Masz szybsze auto. Masz szybsze auto. No.
dwadzieścia cztery? Ja pięć tysięcy za to dostałem.
Aha. Ja chcę uzbierać ze sto tysięcy może.
Ja chłopie mam już sto tysięcy. A nie, miałem. Ale wydałem. Gdzie ty jesteś?
Nie kocham.
Gdzie pojechałeś? Ja też, ja pojadę chwilę, mnie nie będzie, bo ja jadę do mechanika. I gdzie teraz chcesz jechać?
Lampard.
Mamy też za sześć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zrobiłem wyścig, panie.
A gdzie? I...
Jestem na plaży. Dum, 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 dum. Dum. Bawimy się w driftowanie.
Chłopie, za chwilę się ścigamy.
Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Siema.
Czekaj! Chłopie, dawaj. Gdzie chcesz? Chodź, chodź, pojedziesz ze mną. To? Nie.
Ja nie mogę.
A. Chłopie, dawaj już ten plażowy. O chłopie, ale żeś driftem wjechał.
No. Ja coś zrobiłem dwadzieścia dwie sekundy.
Ja teraz mogę mieć gorszy czas, bo za to, że miałem inne opony. Oj, cztery. Oj, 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 Kajtuś.
Sekundy więcej. Ja idę sobie, ja idę sobie silnik ulepszyć. Jak mnie, nie, nie stać mnie. Bo on był za sześćdziesiąt tysięcy.
Chłopie, ja mam ten największy właśnie silnik.
Stu. No to jest dużo hajsu.
Nawet driftem żebym jechał.
Ale to się dużo hajsu zarabia, wiesz o tym? Że się tutaj dużo mony zarabia.
A jaki masz, a jaki, a jakie masz nitro?
No?
Jakie masz nitro maksymalne?
No, maksymalne turbo mam.
Ja też. Mam maksymalne. I ja to zrobiłem w sto sekund. Ale oczywiście bez tamtych ulepszeń, co teraz sobie zrobiłem.
O kurde. Ale żem zepsuł.
Zepsuł?
Powolniłem go, ale on się nie poddaje. Mój Mustangek zawsze ciśnie.
Mustanga.
No, to jest Mustang.
Odbiłem się od ściany. Zobaczysz na nagraniu, jak się odbiłem od ściany. Taki pąt, taki, ja taki glucik, co tak się uderzy, uderzyłeś o ścianę i on się tak odbił jakby.
Ja już skończyłem.
O.
dwadzieścia siedem tysięcy pięćset na moje konto wpada.
Nie?
dwadzieścia siedem tysięcy pięćset.
Ja zaraz dojdę. Ej, ej, może zdążę na mój rekord.
To, no, zdążyłeś.
Zdążę! Zrobiłem nowy rekord!
Zdążyłeś.
Zrobiłem nowy rekord.
Chłopie, osiem sekund.
Zrobiłem nowy rekord.
A ile dostałeś mamony?
dwadzieścia trzy tysiące.
No bo przegrałeś, nie?
No tak. Nie przegrałem, tylko zająłem drugie miejsce.
Gdzie ty jesteś?
Przekonasz się. Kumela Sylwester.
O.
Makro.
Gdzie ty?
No gdzieś tam.
Bo chcę się z tobą ścigać.
Czyli czwarte mi został. Bo będę miał maksymalne auto. Gdzie ty?
Tak?
No.
Ja czekam tutaj, ja się kręcę tutaj. Ja też zbieram na sportowe auto jakieś. Ale ci nie powiem jakie.
Myślałem, że już nie przyjedziesz. Ale się ta czapka wystaje.
Ponad sto pięćdziesiąt tysięcy wydałem na to auto. sto sześćdziesiąt chyba, nie wiem. Czy dobrze nie było.
Skoczyłem na check checkpointa.
Na serio przehaczyłeś checkpointa?
Ej. Jakbym go nie przehaczył, to rekord.
pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt dla mnie na moje konto. O skur.
Ile?
pięć tysięcy siedemset.
pięć tysięcy siedemset. Ja dostałem cztery tysiące.
No.
Tyle ile ostatnio.
Chłopie. Dawaj na to, co ostatnio jechaliśmy.
A bo ja spoczywa. O, o, pan na leżakach.
Naprzeciwko.
Ja jestem na, ja jestem na tym, na rejsie. Bez ciebie.
Chłopie, a dawaj do tyłu, żeby, żeby później, żeby pozwyciężać trochę. Bo zarabiać trochę więcej, nie?
Tak.
To dawaj na to.
Around the map. No to teraz przyjechać. Ja się wtedy przyjechał jakimś chyba Lambo.
O skur.
<laughs>
Aston Martin.
Przedzić. Ja tu nawet nie mam z nim szans. Wyprzedzenia.
Co i co, wyprzedzasz go?
Czemu jest dalej? Ej, czemu on jest dalej ode mnie? Co ja jestem lepszy? Nie, on, je, on jednak jest lepszy. On mnie już przejechał.
Mnie jeszcze kurde nie dogonił nawet nikt.
Ale zaraz ten Lambo się już rozpędza, kurde. No już jedzie chyba z, z siedemdziesiąt godzin. Kurde, jedź! Jedź! Jedź, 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 jedź! Jedź, rozpędzaj się, rozpędzaj.
No ale nagrywam z Kajtem na kanał.
Jedź, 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 jedź.
Chwila.
Szybciej! To Lambo mnie nie dogoniło.
Wybieram. A o czternastej.
To chyba jest chyba Lambo, nie wiem. Nie znam się na auto.
Chodź pomału. Powiem przez piętnaście minut, a później do niego pójdziecie się pobawić.
Wygram to, wygram, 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 wygram. <clears throat>
No on już ma D N F. Czyli dyskwalifikacja.
Wysiadł! Jest!
Chyba kończymy ten film, nie?
Hmm? Tak. Czekaj, zobaczę ile trwa. dziewiętnaście minut. Dobra, to chodź.
No to teraz zakończmy już, nie? Myślę.
Chodź. Chodź.
Chodź. Ja wiem, gdzie możemy zakończyć fajnie. Czy przed sklepem
Którym sklepem?
samochodowym.
Dobra, ja jadę na początek. Jestem. Aircraft, bot, motor. Like. Więc na chwilę zobaczymy, co to jest. Tutaj chyba mnie nie było. O, panie! To jest motor.
To
Ej, ale motorek. Ale motorek fajny.
niektórzy mają.
Ale, ale fajny motorek.
Lampard kończymy?
No już sekundkę, tylko zaraz panu mojego motorka. Chcę zobaczyć motorek. Ale fajny. Wow. Siema! Moim motorkiem, motorkiem, motor, motorkiem.
Gdzie ty na motor? Ej, na zakończenie ja też bym y, zamawiam. Ja też kur... wypożyczam czy motorek.
Ja nie wypożyczyłem, ja kupiłem.
Na zakończenie. Aha. To się dla mnie się nie opłaca.
Ja kupiłem, bo fajny jest.
Kajtek. Yy, Lampard. Patrzcie, co ja mam.
Co ja?
Ja takiego wana miałem.
Serio?
Ale już... No, miałem go.
X D. Dobra, chodź. Nie wiem, ile mam jeszcze testowych jazdy. O cztery minutki. Dobra, ja, ja wracam, ja go oddaję.
Mam cztery minuty.
Ja go wracam. A! Kurwał mnie. No dobra. Test drive. No mam ten test drive, ale już go nie chcę. Dobra. Jednak nie. Dobra, chodź.
Zakończone?
Chodź, tutaj. Tutaj gdzieś w tym miejscu. Dobra, tutaj. Chcesz mieć czas na ustawienie się?
No.
To ja cię zaraz dam, czekaj.
Chłopie, to szybko.
No to zaraz wracamy, tylko yy, wybierzmy fajnie, fajniejsze miejsce. Kończymy ten odcinek. Idziemy i widzimy się w następnym. Nie wiem z jakiej gry, ale w następnym i cześć.
Cześć.